Cześć, dzisiaj spotykamy się w przededniu wyborów amerykańskich. W związku z tym postanowiłem trochę przedstawić Ci coś z rynku europejskiego. Wiadomo, już jutro, czyli jakby rozpoczyna się cały ten proceder wyboru prezydenta, no i dopiero potem okaże się, co z rynkami, bo ostatnio rynki amerykańskie rosły ponad miarę, ponad wszystkie inne rynki, które no niestety notowały spadki, a polski rynek czy polska giełda raczej od pół roku jest w trendzie bocznym, czyli w zasadzie niczego tutaj się nie zmienia, trudno cokolwiek uzyskać. Więc postanowiłem trochę przedstawić Ci tu jakieś ETF-y, które możesz inwestować na rynku polskim. One są jakby notowane w euro, a euro, jak już mówiłem tam w odcinku innym wcześniej, no w stosunku do złotówki zachowuje się bardzo podobnie. Nie ma takich skoków jak w przypadku dolara, który no te różnice są dużo większe. Jest tam na górze odcinek, w którym porównałem te waluty, jak można było na nich stracić lub zarobić w ciągu ostatnich 10 lat, jak się ta różnica kształtowała. Bo oczywiście, jeżeli kupujesz amerykańskie ETF-y, to musisz pamiętać o różnicach kursowych, o ryzyku walutowym, zresztą nie tylko amerykańskie, jeżeli byś kupował z innych rynków wschodzących, z Chin, Korei, Japonii, wszędzie mamy to ryzyko walutowe. W Europie, ponieważ Polska jest w Europie, pomimo tego, że mamy inną walutę, nie mamy euro, to jednak te kursy są bardzo do siebie zbliżone, te gospodarki są zależne i zachowują się podobnie. Dzisiaj pokażę Ci tutaj trzy ETF-y, o których oczywiście zaraz po rozpoczęciu odcinka, czyli po intro, krótkim jak zwykle, czyli jak niezwykle, niezwykle krótkim intro. No i będziesz mógł czy mogła zastanowić się nad tym, co ty chcesz inwestować w tak, <laughs> można powiedzieć dzisiaj, niepewnych czasach, gdzie na świecie panuje dość dużo niepokojów. Dlatego dzisiaj pokażę Ci też w zasadzie nie ETF-a, bo ETC na złoto, właściwie nawet dwa produkty, które są na złoto, ale również ETF-a na europejskie firmy. Dodam tutaj, że oczywiście nie jestem doradcą finansowym i to, co mówię, nie stanowi żadnej rekomendacji finansowej. W związku z tym kupujesz, ryzykujesz całkowicie na własną odpowiedzialność, a ja tylko pokazuję Ci tutaj w sensie takim edukacyjnym, na co możesz zwrócić uwagę i co może przynieść Ci ewentualne korzyści, jeżeli zgadza się to z Twoją strategią, którą właśnie podjąłeś i którą chcesz realizować. A teraz oczywiście zapraszamy na odcinek.
Jeszcze na początku dodam, że partnerem tego odcinka jest firma XTB, w której ja sam inwestuję, która niedawno uruchomiła również konto IKE. Tu możesz inwestować w akcje i fundusze ETF, kryptowaluty, nawet i inne takie bardziej ryzykowne instrumenty. Mamy konto IKE, mamy plany inwestycyjne, o których oczywiście i o IKE, i koncie, i o planach inwestycyjnych mówiłem już wcześniej w poprzednich odcinkach. Możesz sobie to znaleźć, podlinkuję Ci pod filmem i tu na górze. Tam są też mniejsze koszty, ponieważ jest zero prowizji za prowadzenie rachunku, darmowe wpłaty i wypłaty, no i oczywiście ten PIT 8C, który możesz sobie od razu, zresztą wystawiony, bez żadnego problemu rozliczysz sobie podatki polskie. Przy okazji dodam, że firma XTB organizuje konferencję XTB Investing Masterclass, która odbywa się 14-15 listopada. Konferencja jest online, no i jest bezpłatna oczywiście, więc możesz się zapisać i skorzystać z tej oferty. Natomiast będzie tam mowa oczywiście o inwestycjach, o geopolityce, o AI, bo wystąpi również Andrzej Dragan. Natomiast będziemy już po wyborach amerykańskich i myślę, że warto będzie zobaczyć, czyli te komentarze, które zastaniemy, będą już dotyczyły nowego środowiska, nowego świata, który realizuje nowe zamierzenia. No bo jak wiemy, największa, najsilniejsza gospodarka świata, Stany Zjednoczone, będą miały nowego prezydenta. No i teraz od tego będzie bardzo dużo zależeć, jak będą się kształtowały rynki, bo jak kształtuje się ta największa gospodarka, to za nią podążają również te rynki mniejsze, w tym Europa, które są zależne od tego wielkiego, ogromnego rynku amerykańskiego. Także linki i do XTB, i do tej konferencji znajdziesz w opisie odcinka, tam Ci wszystko podlinkuję. Zobaczysz też oczywiście, możesz też zobaczyć prelegentów, którzy występują na tej konferencji. Jak widzisz, są znani, jest Andrzej Dragan, całe mnóstwo blogerów, vlogerów finansowych, doradców finansowych, którzy będą omawiać właśnie te nowe rzeczy, które będą po tych amerykańskich wyborach. Więc oprócz oczywiście stałych różnych porad dla inwestujących, więc myślę, że warto na tą konferencję się zapisać i tam być. Dzisiaj pokażę Wam też wyszukiwarkę ETF-ów, która powstała na rynku polskim, założona przez dwóch znanych vlogerów, blogerów finansowych, a mianowicie przez Jacka Lemparta z System Trader oraz Artura Wiśniewskiego ze Stockbroker. Założyli taki wspólnie serwis, Pobierają dane, tu bardzo dużo się na tym napracowali i trzeba powiedzieć, że jest to świetna wyszukiwarka ETF-ów. ETF-y, które chcę Wam pokazać, również wyszukałem za pomocą tej wyszukiwarki, więc troszeczkę tutaj o niej, bo warto powiedzieć, ponieważ naprawdę obaj włożyli tutaj mnóstwo pracy, żeby dostarczyć super serwis na polski rynek, bo na polskim rynku takiej wyszukiwarki nie było. Oczywiście jest Just ETF, jeżeli chcesz światowy, ale tu mamy wszystko po polsku, mamy podsumowane, dane pobierają się z Morningstar, więc jakby mamy wszystko na bieżąco. No i łatwe dla nas Polaków wyszukiwanie, wszystko jest po polsku, dlatego warto, myślę, temu serwisowi się przyjrzeć. Ja tutaj w skrócie pokażę Ci tutaj troszeczkę. Tutaj jak klikniemy sobie na Atlas ETF, to oczywiście ta strona otwiera się najpierw. Mamy tutaj informację o tym, czym ta strona jest. Jest też jakaś akademia, w której możesz sobie poznać podstawy inwestowania. No i mamy skaner ETF i rankingi i te dwie rzeczy w skrócie Wam troszeczkę pokażę. Jedno tutaj, jeżeli klikniemy sobie w ten skaner ETF, no to mamy tutaj różnego rodzaju do wyboru filtry, po których możemy sobie te aktywa nasze filtrować. Możemy wybrać brokera, którego chcemy, na przykład chcemy w XTB, chcemy w Santanderze, w PKO czy BOSie, to pokażą nam się tylko aktywa dostępne u tych brokerów. Jeżeli będziemy inwestować u jednego brokera, to na przykład pokażą się tylko te, które dostępne są u tego brokera. Możemy wybrać walutę notowania, my będziemy się interesować euro. Ja wprawdzie nie przejdę całego procesu wyszukiwania tutaj, ponieważ mam już wyszukane na górze te ETF-y, o których chcę Ci opowiedzieć. Natomiast chciałem tylko tak w skrócie troszeczkę pokazać. Tu możemy sobie wybrać oczywiście wielkość tego ETF-a, jeżeli chcemy troszkę większe, wskaźnik kosztów, który by tutaj mógł się znaleźć. No i na tej podstawie wybierzemy sobie właśnie ETF-a, czy chcemy akumulacyjne, czy dystrybucyjne. Możemy sobie też wybrać siedzibę funduszu, czy fundusz będzie na przykład w Europie, będziemy tylko szukać europejskich, czy to będzie amerykański, kanadyjski. No dużo rzeczy ciekawych tutaj pozwala nam ta wyszukiwarka. Natomiast niedawno pojawiły się te rankingi tutaj i jeżeli sobie klikniemy tutaj na ranking ETF-ów z Europy, to możemy wyszukiwać ETF-ów. Mamy propozycje gotowych ETF-ów z różnych dziedzin, czyli możemy po indeksach, tutaj są różne indeksy, możemy wybrać ETF-a na dany region, tak? Świat, rynki rozwinięte, wschodzące, Europa. Tutaj mamy też dodatkowe informacje, jak wybrać informatykę, energię, nieruchomości, bo możemy sektorowo, czy ETC na złoto, surowce, srebro, miedź, koszyki, gaz ziemny i tematyczne, jak sztuczna inteligencja, bitcoin, globalne spółki dywidendowe, europejskie spółki dywidendowe, energia, technologia baterii, blockchain. Naprawdę mamy tutaj bardzo dużo ciekawych rzeczy. Po kliknięciu w taki przykładowy sobie na przykład wezmę FTSE All World od FTSE Index, mamy informację w ogóle, czym jest ten indeks, na którego podstawie powstają te ETF-y. Mamy też wykres samego indeksu. Możemy sobie oczywiście przełączyć tutaj w zależności od waluty, no bo w zależności od kursu będą się te waluty różnie kształtowały. Tu mamy oczywiście stopę zwrotu, ale to zaraz będziemy sobie o tym mówić. No i ważne tutaj mamy takie porównanie tych ETF-ów różnych, jaką mają politykę dywidendową, jaki jest tutaj TER, czyli łączny koszt utrzymania takiego funduszu, stopy zwrotu, jakie otrzymywał w różnych teraz miesiącach. A tu mamy cały indeks, gdzie możemy to sobie tu filtrować za 5 lat, za 3 lata, jednoroczny. Po wjechaniu tutaj widzimy oczywiście wartość. No i w ten sposób ta wyszukiwarka dostępna jest tutaj też na boku, czyli jeżeli sobie tutaj weszliśmy już z tego dużego kafelka, no to tu możemy sobie dalej przerzucić się na przykład na Europę i mamy ETF-y europejskie. Tu mamy podzielone w ten sposób, że mamy najlepsze ETF-y, czyli te dające najwyższą stopę zwrotu z Europy, z najwyższą ekspozycją na akcje europejskie. Te filtry są różne dla różnych ETF-ów. Najtańsze ETF-y, czyli te, których opłata za utrzymanie jest najniższa. No ja zacznę tutaj od ETF-a, który tutaj się znajduje. Otworzyłem sobie, czyli teraz zaczynamy już o ETF-y omawiać te, które wspomniałem. Natomiast przypominam oczywiście, że nie jestem doradcą finansowym, w związku z tym no, to są tylko moje własne przemyślenia i tylko moje prywatne wybory, ponieważ część z tych ETF-ów znajduje się w moim portfelu publicznym, który pokazuję co miesiąc, do którego link znajdziesz też tam powyżej. No i część z nich, jak na przykład ten, który w tej chwili widzisz na ekranie, znajduje się również w moim portfelu.
I dlaczego taki ETF sobie wybrałem? Chciałem mieć też ekspozycję poza rynkami amerykańskimi czy światowymi, no na ten rynek, w którym ja mieszkam. No jeżeli ja nie ufam swojemu rynkowi, uważam, że tu w Europie jest źle, no to sorry, no bo generalnie, dobra, chcielibyśmy mieć większe stopy zwrotu z naszej giełdy, z naszego rynku, a jednocześnie inwestujemy nasze pieniądze nie wcale w naszą giełdę, tylko inwestujemy w rynki amerykańskie, bo dostajemy wyższą stopę zwrotu, ale w związku z tym tam pojawia się coraz więcej pieniędzy, u nas mniej, dlatego ta giełda też w pewnym sensie nie rośnie. Ja posiadam również aktywa w złotówkach na koncie IKE, w sensie na konto maklerskie mam w IKE w formie konta maklerskiego. No i inwestuję w tę polską giełdę, głównie w spółki dywidendowe, no żeby trochę ją wspierać. Oczywiście tacy drobni inwestorzy jak my, czyli indywidualni, no to trochę tam ten wpływ na tą giełdę mają dość mały, bo raczej duży wpływ na giełdę mają inwestorzy takie jak fundusze inwestycyjne czy duże banki, które kupują te aktywa. No i dopóki ten rynek jest po stronie amerykańskiej, co może się bardzo zmienić właśnie po wyborach, o których mówiłem, no to dopóty u nas na tym rynku no nie bardzo coś się dzieje, więc myślę, że te wybory, które się już zaczynają za chwileczkę, no zmienią bardzo dużo i cały ten rynek może się odwrócić, odmienić. Nie wiadomo, czy będzie bessa, czy hossa, tego tak naprawdę nikt nie wie, są tylko przewidywania, analizy jakichś wykresów i innych tym podobnych rzeczy, ale ja bym się na tym całkowicie nie opierał. Poczekajmy, zobaczymy. Tymczasem wracamy do rynku europejskiego. Mamy tutaj fundusz, który jest nominowany do euro na giełdzie w Luksemburgu. Jest fizyczne próbkowanie, to znaczy, że fundusz jest częściowo syntetyczny. To znaczy, że nie skupuje tych wszystkich akcji, tylko jakby częściowo w tych proporcjach zawiera akcje, a część ma w formie syntetycznej. Natomiast jest bardzo tani, bo ma tylko 0,07% za zarządzanie. Możemy sobie zobaczyć, jakie miał stopy zwrotu historyczne. Za ten rok ma na razie 24%. Oczywiście jest to mniej niż S&P 500, no ale mówimy teraz o rynku europejskim, który naszym zabezpieczonym, który też, powiedzmy sobie, 24% to też jest niezła stopa zwrotu. Za 3 lata mieliśmy 19, więc tutaj nie jest za dużo. Za 5 lat jest prawie 50%, czyli za 5 lat mamy średnio te 10% stopy zwrotu z europejskich spółek, które uważam, że jest dość ciekawe rozwiązanie. Alokacja. Tutaj w tej zakładce alokacja możemy zobaczyć, co składa się na ten fundusz, czyli największe firmy. Mamy tu i firmę norweską na samej górze, i z Holandii, AstraZeneca znana ze szczepionek z Wielkiej Brytanii, Niemcy, Szwajcaria, dwie: ochrona zdrowia, energia, usługi finansowe. No dużo tutaj jest ochrony zdrowia, w związku z tym myślę, że to jest sektor, który no, trudno będzie miał upaść, no bo wszyscy jakby o to zdrowie chcemy dbać i raczej rynki opierające się na służbie zdrowia, na tych zdrowotnych naszych aspektach się rozwijają. Możemy zerknąć na zakładkę brokerzy. Widzimy, że tutaj mamy i w BOSsie, i w XTB. To on jest dostępny również w ramach kont IKE i IKZE, więc możemy sobie ten ETF również zakupić. Drugim, co chciałem Wam pokazać, teraz mamy dwa ETF-y na, no właśnie ETC, bo to nie są ETF-y. O tym też mówiłem już tam osobno, jak omawiałem do mojego portfela publicznego, gdzie też mam również ten ETC, czyli Xetra Gold jest u mnie w portfelu tym publicznym, dlatego że złoto ostatnio rośnie. Inwestowanie w formie syntetycznej daje dość dużo ciekawych rozwiązań. Oczywiście nie mamy fizycznie tego złota, ale ten fundusz kupuje to złoto fizycznie. W związku z tym mamy jakby zabezpieczenie trochę do tego złota i w razie co moglibyśmy go żądać. Natomiast no, ta nasza, ona raczej kupuje dużymi kilogramowymi sztabami, więc ta nasza ilość, którą my możemy posiadać, nie jest ogromna, no ale jest to dość płynny, ponieważ ma aż 63 miliardy kapitalizacji, fundusz jest płynny i w związku z tym możemy łatwo sprzedać te nasze aktywa, a jednak mamy ekspozycję na złoto, które teraz rośnie bardzo. Jak widzimy tutaj w tym roku złoto urosło, znaczy ten fundusz urósł aż o prawie 37%. W ciągu 5 lat wzrost złota kształtował się na poziomie prawie 90%, więc mamy bardzo dużą stopę zwrotu. I na razie, biorąc pod uwagę różne niepokoje na świecie, no nic nie zapowiada, żeby to złoto jakoś gwałtownie miało spaść, zmniejszyć swoją wartość, bo wiadomo, w okresach niepokoju złoto stanowi trochę takie zabezpieczenie w przeciwieństwie do innych firm czy akcji. Teraz pokażę Wam jeszcze jeden taki produkt na złoto. Tym razem jest to obligacja na okaziciela. Niestety to nie jest dostępne, jest dostępne tylko i wyłącznie właśnie w Interactive Brokers. Nie możemy kupić tego w XTB czy w BOSsie. O, dlaczego wybrałem ten fundusz? Oczywiście tutaj też całkowity ten wskaźnik kosztów też mamy 0, czyli tutaj firma tylko na spreadzie zarabia. No i tutaj nie jest ETF, od razu powiem, ponieważ ten produkt jest obligacją na okaziciela, która jest w pełni zabezpieczona złotem i zabezpiecza roszczenie do fizycznej dostawy sztabki złota. Czyli każda z tych obligacji reprezentuje 1 gram złota w postaci małej sztabki. Inwestor może żądać fizycznej dostawy począwszy od 100 obligacji na okaziciela lub ich wielokrotności.
Czyli jak widzimy tutaj jedna obligacja, czyli musielibyśmy kupić 100 gramów, żeby żądać sobie tych sztabek złota. Jeżeli mamy mniej, no to oczywiście to nie wystąpi. Widzimy też tutaj wartość, bo tu oczywiście on jest też nominowany w euro, w związku z tym tyle kosztuje nas w tej chwili 1 gram złota w postaci tej jednogramowej sztabki w formie tej obligacji. No, czy ktoś chciałby tutaj, ja jeszcze też sobie sprawdzę stopę zwrotu, jak widzimy, jest bardzo zbliżona do tego na tym Xetra Gold, który przed chwileczką byliśmy. I w tym roku również to złoto, no bo całe złoto, obojętnie gdzie je kupujemy, rośnie, więc również produkty oparte na tym złocie tak samo rosną o tyle mniej więcej ile złoto. No to mogą się różnić kosztami zarządzania, spreadem, więc jakieś delikatne różnice mogą być. Natomiast myślę, że taki produkt wart jest rozważenia dla tych, którzy nie chcą przechowywać tego złota, a jednak w razie co chcieliby to złoto fizycznie otrzymać, jeżeli już nazbierają odpowiednią wartość, bo oczywiście mówimy tutaj, że od 100 obligacji możemy zażądać sobie wypłaty naszej sztabki, ale przecież nie musimy ich kupować naraz. Możemy sobie po tym gramie czy po tej jednej obligacji kupować, kupować, dokupować. Jak będziemy mieli 100, to wtedy zażądać sobie zwroty i mieć fizyczne złoto u siebie. Oczywiście można od razu kupować fizyczne złoto, z tym, że jak już mówiłem tam w tym odcinku o złocie, o tym właśnie funduszu Xetra Gold, no to syntetyczne, czyli taki w formie takiego funduszu kupujemy dlatego, że nie mamy problemu z przechowywaniem, bo jeżeli mamy jedną sztabkę do przechowywania w domu, no to jest ok, czy jedną monetę złotą, no to nie jest jakiś problem, 5 też nie jest problem, ale jeżeli mamy już większe pieniądze i dużo chcemy przechowywać, no to wtedy albo budujemy sejfy, sejf kosztuje, albo składamy w depozycie do banku, no co już tracimy tą całą pożyteczność tego złota, że mamy je fizycznie, no bo jednak znowu są w banku, czyli podobnie tak jakbyśmy kupili ten syntetyczny, no i jeszcze ponosimy opłaty za przechowywanie. No więc należy się oczywiście nad tym wszystkim zastanowić i zobaczyć, czy będziemy mogli sobie to kupić, czy to jest produkt dla nas, czy chcemy fizyczne złoto, czy raczej byśmy się skupili na przechowywaniu tego złota w formie właśnie takiego ETF-a, czy ETC, czy właśnie takiej obligacji. Na tym dzisiaj już będę kończył. Mam nadzieję, że podobały Ci się te ETF-y, podobał Ci się odcinek. Ja oczywiście proszę o łapkę w górę. Będę nagrywał kolejne odcinki. Myślę, że po wyborach przyda nam się nowy odcinek o tym, co się wydarzy, więc obserwuj za tydzień. Zbliżamy się też do 2000 subskrybentów, więc zbliża się wielkimi krokami live, w którym porozmawiamy sobie na żywo, będziecie mogli mi zadawać pytania, a ja będę je odpowiadał. Przygotowuję właśnie sobie taki odcinek, przygotowuję sobie tematy, ale jeżeli macie jakieś specjalne i chcielibyście się podzielić nimi w tym live'ie, to napiszcie je tam pod odcinkiem. Ja je wszystkie zbiorę i jak już ten live uruchomię, no to oczywiście będziemy wtedy na te pytania odpowiadać. Czyli zapraszam Was. Oczywiście zróbcie dzwoneczek, łapkę w górę, subskrybujcie, no bo żeby się na ten live załapać, czy na moje komentarze, które no myślę, że przygotuję je bardzo porządnie po tych wyborach. W co inwestować po wyborach, w jakim będziemy świecie, co się będzie działo. Przypominam jeszcze raz o konferencji XTB darmowej, link w opisie na dole w odcinku. No i widzimy się w kolejnym tygodniu w nowej rzeczywistości po wyborach w USA. Do zobaczenia. Cześć.